Będzie walka na dystansie czterech rund po trzy minuty, kategoria lekka i w narożniku niebieskim Jakub Świderski. Jakub Świderski, dwadzieścia dwa lata, to jest praworęczny zawodnik. No właśnie, kategoria lekka, sprawdzamy, czy limit został wypełniony. pięćdziesiąt dziewięć kilogramów trzysta, tak, osiemset, osiemset, pięćdziesiąt dziewięć kilogramów osiemset. W takim razie zapraszam teraz jego rywala, Jakub Świderski. Już jutro zmierzy się z Konradem Czajkowskim, narożnik czerwony. Konrad Czajkowski, dwadzieścia jeden lat, o rok młodszy od swojego rywala, także praworęczny zawodnik. I z Lubina, też miejscowy, tak jak Paweł Czyżyk, jak, jak, jak bohater walki wieczoru, tak i Konrad jest właśnie z Lubina. sześćdziesiąt jeden kilogramów, dwieście gramów. Konrad Czajkowski. Face to face. Dziękuję panowie, jeszcze przodem do kamer, przodem do publiczności. Mamy nadzieję, że jutro będziecie z nami już wcześniej, bo oczywiście cztery walki w boksie olimpijskim poprzedzą walki zawodowe. Od tego rozpoczniemy jutrzejszą galę, dwunastą galę już Polsat Boxing Promotions. Dziękuję panowie i widzimy się już jutro. A drugą walką zawodową będzie pojedynek na dystansie sześciu rund po trzy minuty w limicie umownym siedemdziesiąt cztery kilogramy. W narożniku niebieskim już za chwilę zjawi się Patryk Fiala. Zapraszamy. Jest już z nami Patryk. Patryk jest z Czech, ma dwadzieścia pięć lat, metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, taki sam zasięg ramion, siedemdziesiąt cztery kilogramy, w tym limicie miał się zmieścić. Czy się zmieścił? siedemdziesiąt trzy kilogramy i pięćset gramów, tak mówi superwizor, jest e, zaliczone, zmieścił się w limicie, tak więc czekamy teraz na jego rywala. Zapraszamy na scenę w narożniku czerwonym Max Suske. Maxa znamy już z poprzednich walk pod szyldem Polsat Boxing Promotions. To dziewiętnastolatek jest młodszy od swojego rywala, też praworęczny, a jego waga to siedemdziesiąt trzy kilogramy, osiemset gramów, Max Suske, panowie face to face.
Max Suske to zawodnik z teamu Oslejsa Iglesiasa. Panowie trenują razem. Oslejsa Iglesiasa znamy już też z walk. Mocno nokautujący zawodnik. Dzisiaj też jego kolega Josfani Garcia pojawi się na scenie. Tymczasem przed Państwem narożnik niebieski Patryk Fiala z Czech oraz Max Suske, zawodnik Polsat Boxing Promotions. Dziękujemy panowie. I przechodzimy do kolejnej walki zawodowej. Walki na dystansie sześciu rund po trzy minuty. Kategoria super półśrednia. W narożniku niebieskim przywitajmy Bartosza Głowackiego. Bartosz Głowacki, zawodnik Horten Boxing Production, trzydzieści jeden lat, dotychczas pięć zwycięstw w zawodowym ringu, cztery razy przez knockout. Tak będzie jutro. sześćdziesiąt dziewięć kilogramów, dwieście pięćdziesiąt gramów, tyle na wagę wniósł Bartosz Głowacki, który zdecydowanie góruje doświadczeniem nad jego rywalem, nad Konradem Kozłowskim. Zapraszamy w takim razie w narożniku czerwonym Konrad Kozłowski. Jest młodszy od swojego rywala aż o sześć lat. Może ma nieco mniejsze doświadczenie, ale o jedno zwycięstwo więcej w swoim rekordzie. Sześć zwycięstw, to jest niepokonany zawodnik. Też Konrada znamy z walk pod szyldem Polsat Boxing Promotions. sześćdziesiąt dziewięć kilogramów, osiemset gramów Konrad Kozłowski. Panowie, prosimy o face to face. Polsko-polski pojedynek, siódma walka jutrzejszej gali Polsat Boxing Promotions dwanaście. Kategoria super średnia, sześć rund po trzy minuty. Ja tylko dopowiem, że panowie jeszcze już kiedyś w przeszłości mieli okazję sparować razem, ale teraz e, to już nie będzie trening, to już nie będzie sparring, to już będzie kolejna walka e, zawodowa, tak więc mamy nadzieję, że dadzą z siebie wszystko. Dobrze, panowie, prosimy w takim razie jeszcze przodem do kamer, przodem do publiczności i już jutro pokażcie to, co potraficie najlepiej. Narożnik niebieski Bartosz Głowacki, narożnik czerwony Konrad Kozłowski. Przed ostatnią walką, przed main eventem, czyli ósmą walką jutrzejszej gali, będzie pojedynek na dystansie ośmiu rund po trzy minuty w kategorii super średniej. Zgadza się? Zgadza się. A w narożniku niebieskim Mirsad Cebo. Zawodnik z Bośni i Hercegowiny, trzydzieści trzy lata, praworęczny, metr siedemdziesiąt sześć wzrostu. siedemnaście razy wygrywał w zawodowym ringu, a dziesięciokrotnie kończył walki przed czasem, nokautując swoich rywali. Kategoria super średnia i sprawdzamy jego wagę.
siedemdziesiąt sześć kilogramów pięćset gramów. Mirsad Sebo. A już teraz prosimy na scenę jego rywala, a jego rywalem będzie doskonale znany z poprzednich gal, doskonale nam znany Yosvani Garcia. Zapraszamy, to jest niepokonany Kubańczyk. Osiem razy wygrał w swojej zawodowej karierze, sześć razy kończył walkę przed czasem. Szybki zawodnik, dobry technicznie. Cześć, Yosvani też umie po polsku już dużo powiedzieć, bo mieszka w Polsce, mieszka w Poznaniu, tam trenuje, ale trenuje też dzieci w klubie Walczak Poznań. siedemdziesiąt sześć kilogramów, pięćset pięćdziesiąt gramów, tyle na wagę wniósł Yosvani Garcia. Panowie, proszę o face to face. Mirsad Sebo dotychczas yy, boksował w swojej ojczyźnie. Przodem jeszcze, przodem do kamer, proszę przodem <laughs> boxing position. Tutaj była super średnia, ale jeszcze pan Włodzimierz Kromka mówi, że
Plus jeden kilogram w catchweighcie.
plus jeden kilogram w catchweighcie, ale limit wagowy został zrobiony. Klarujemy wagę i już czekamy na kolejnych e, pięściarzy. Mam nadzieję, że będzie wielki aplauz, tak jak na początku, gdy rozpoczynaliśmy oficjalną ceremonię ważenia, bo już za chwilę e, pojawi się tutaj Paweł Czyżyk, lokalny bohater, ale zanim przywitajmy na scenie jego przeciwnika. W narożniku superwizorów, przepraszam bardzo, dobrze, pan Piotr Łapin e, ma rację. Zanim zawodnicy, pokażmy te trofea, bo to jest walka e, o dwa pasy mistrzowskie. Pas mistrzowski I B O International i W B A Continental w wadze półciężkiej. Zatem zapraszam superwizora W B A, Bachetti Gualtiero. Pan Bachetti Gualtiero, superwizor W B A, jest i pas, jest trofeum, o które jutro będą walczyć Paweł Czyżyk i Dragan Lepej. To jest jedno trofeum. A teraz czas na kolejne. I czas zaprosić kolejnego superwizora, superwizora I B O, pan Racz Felix. I pan Racz Felix także ma ze sobą trofeum, to jest pas I B O International. Widzimy już te trofea, o które jutro na dystansie dziesięciu rund po trzy minuty w kategorii półciężkiej walczyć będą zawodnicy, których za chwilę zobaczymy na scenie. W narożniku niebieskim przywitajmy Włocha urodzonego w Rumunii, Dragan Lepej. trzydzieści dwa lata, dwadzieścia jeden zwycięstw, w tym dziesięć przez nokaut. Superwizorzy sprawdzają Czy limit wagowy został wypełniony? siedemdziesiąt osiem dziewięćset, Dragan Lepej, please wait for your opponent. A jego przeciwnikiem będzie Polak, doskonale nam znany Paweł Czyżyk, narożnik czerwony. Zawodnik z Lubina, miejscowy bohater. I na oczach rodzimej publiczności powalczy właśnie o te dwa trofea. To będą jego, no, jeżeli je zdobędzie, pierwsze trofea w zawodowej karierze tak poważnej walki. Ile wniósł na wagę Paweł Czyżyk? siedemdziesiąt dziewięć zero pięć, Paweł Czyżyk. Panowie, prosimy o face to face. To pierwsze face to face. Walka wieczoru. Walka wieczoru gali Polsat Boxing Promotions dwanaście. Furia kontra Dragan Lepej. Dwa pasy, I B O International i W B A Continental. Boxing position. Przodem do kamer, przodem do kibiców. To już jutro. To jest zwieńczenie dwunastej gali Polsat Boxing Promotions. Dziękujemy bardzo. Ja jeszcze raz